Bardzo serdecznie na kolejnej wojnie. Dzisiaj bijemy się z bałkańskim sojuszem VILE i CAROBNJACI. Bijemy się na nowym trybie Starożytny Upiór, w którym będzie nakładany obłęd na wszystkich bohaterów, co oznacza, że po prostu nasze postacie będą uderzać same w siebie. Obrony naszych przeciwników no są bardzo mocne. Tutaj nawet mają jednego youtubera, ale zastanawiam się, czy by nie spróbować właśnie z tym gościem, właśnie z tym najsłabszym, czy by go nie ubić. Bo jestem w gościnie w sojuszu Z Piekła Rodem, a tutaj nasi przeciwnicy no zaszaleli ze swoimi składami. Zróbmy pierwszy atak. No i lecimy. Mam nadzieję, że po zwycięstwo. Co my tu mamy? Bo tak średnio mamy... No mam jeden niebieski, mam jedno tutaj czerwone prosto na domicję. W zasadzie to tyle dobrego. Bo tak to jest tylko zielony, a zielony no nic mi nie daje teraz. Czekaj, no może spadnie od dołu coś. O, jest czerwony. No, starożytny upiór. No i mamy 20 nałożono obłędów. A i walną mi prosto w żółtego, niedobrze. No, naprawdę w siebie walnąłem.
Naprawdę no ciężko to skomentować, ale no masakra po prostu. K numer 2. Spróbujemy raz jeszcze, może tym razem będę miał więcej szczęścia niż poprzednio. No niestety, no ten obłęd to będzie taka loteriada, że aż masakra. Bo za pierwszym razem widzieliście, u mnie w ogóle nie... U mnie praktycznie cały czas wchodził obłęd, że ja sam siebie biłem, a u przeciwnika nic. No nic, zobaczymy dalej. No jest wygrana, ale no tutaj nawet nie było szans sprawdzić tego, czy ten obłęd będzie, czy też nie. Z tego trzeciego gościa.
Podsumowaniu wojny. Jak widzicie, udało nam się pokonać sojusz VILE i CAROBNJACI. Najpierw moje dropy. Pelerynka, dwie małe kulki, jedna średnia oraz jedna duża. Dwa diamenty, trener, 3 bilety oraz łącznie 20 symboli. Biliśmy się na obłędzie i my zeszliśmy z flagami do zera, przeciwnik zostawił 3 flagi. Jeśli chodzi o moją obronę, no to mam mieszane uczucia, bo jedna obrona za pierwszym razem padłem na raz, później padałem na dwa razy, a jeszcze później w ogóle nie umieli mnie ubić i praktycznie, no tutaj jeszcze padłem na raz. A tutaj przykładowo 4 razy byłem bity i w zasadzie na 5 razy padłem dopiero. Jeśli chodzi o punktację, no to poszło mi tragicznie. Na 6 ataków 3-3 było i zaledwie 103 punkty, co dało mi trzecie miejsce od końca. Ale zobaczmy tabelę. Budda na pierwszym miejscu, no zero zaskoczenia, wielkie brawa. Oprócz niego Marian 315 punktów. W ogóle jeszcze Prostak, Weszu oraz Siwy w top 6. Tak więc też wielkie brawa. Tutaj Karol na 9. miejscu. Dużo wyników było ponad 200-punktowych. Signej, Daniel, Ciach oraz Kali. Dalej środek mieszany.
Tutaj kilka osób od nas. No i niestety u mnie tragicznie, no 45. miejsce. Powiem wprost, no wojna w moim wykonaniu fatalna, ale najważniejsze, że udało się zwyciężyć. No i w kąciku pozdrowień pozdrawiam sojusz Wichrowe Wzgórza oraz pozdrawiam Wredną z Nieobliczalnych Świrów. Ja tymczasem dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych wojnach. Cześć!